Okej, następny odcineczek Mass Effect. Oj, sorry ludzie.
Jesteście. Obserwowałem wasze postępy. Najwyższy czas. Akumulatory zbiorników nie będą czekać, aż skończycie zabawę z tymi kretyńskimi najemnikami.
Zakładam, że to ty jesteś Okeer. Nie wyglądasz mi na uwięzionego, ani wdzięcznego, że tu jestem.
Możesz twierdzić, że przybyłeś tu z pomocą, ale Shepard, do niedawna świętej pamięci, nie zwiastuje zmian na lepsze. Zaskoczony? Wszyscy Kroganie powinni cię znać. Jestem pewien, że rana już ci przypomniała o twoich czynach na Virmirze.
Na pewno chętnie jeszcze raz opowiesz tę historię.
To świetna opowieść. Saren, zdrajca widm, grozi, że wyleczy genofagium, co łączyłoby się z powrotem krogańskiej hordy i zniweczeniem łagodnego mordu Turian i Salarian. Lecz nim Saren zdoła nasłać swe bezkresne legiony, oto nadciąga Shepard, zwyciężając dzięki potędze atomu. Lubię ten fragment. Jest podniosły.
Nie było miejsca na finezję. Gdyby było jakieś inne rozwiązanie, rozważyłbym je.
Ależ ja to pochwalam. Blada horda Sarena to nie byli prawdziwi Kroganie. Sama liczebność jest niczym. To błąd dobry dla obcego, ale ci najemnicy też go popełnili. Pozwoliłem, żeby ich przywódczyni wcieliła moich wyrzutków do swej armii, ale staje się niecierpliwa. Najwyższy czas, żebyś mnie stąd zabrał.
Przybyliśmy w sprawie zbieraczy. Twoje problemy nas nie obchodzą.
Rozumiem. Tak, ataki zbieraczy stały się częstsze. To ludzkie zmartwienie. Ja koncentruję się na innych sprawach. Posiadłem wiedzę umożliwiającą stworzenie jednego, czystego żołnierza. Jego istnienie będzie dla genofagium największą możliwą zniewagą.
Twoje metody są radykalne, ale potrafisz zlikwidować zagrożenie. Pomożesz nam?
Może zdołam wytargować bezpieczne przejście, ale prototypu nie oddam. To klucz do mojej spuścizny.
Uwaga! Już wiem, kto uwolnił Krogan. Okeer, rzecz jasna. Zarządzam przerwanie projektu. Zagazujemy komandosów, a potem zaczniemy od nowa, wykorzystując jego dane. Opróżnić zbiorniki!
Jest aż tak słaba? Zabije moją spuściznę przy pomocy jakiegoś przeklętego zaworu? Shepard, chcesz informacji o zbieraczach? Powstrzymaj ją. Będzie chciała się dostać do chemikaliów w magazynie.
Czemu po prostu nie zaczniesz od nowa, tak jak ona?
Ten zbiornik jest czysty. To efekt badań i niezliczonych prób. Nie da się go odtworzyć. Spuścizna musi przetrwać. Jedore jest przy odrzuconych zbiornikach. Zabijcie ją. Ja zostanę tutaj i zrobię co trzeba.
Yes, sir. Ja szybko to załatwię, ja ją sprzątnę. Jak się nie będzie... No dobra, nieważne. Nie chcecie wiedzieć, co chciałem powiedzieć. Jestem po prostu zły, brutalny. Aha, zapisuję.
Mają zginąć! To mój świat! Chyba już się nie wyda.
Fuck, patrzcie, co tam jest.
Jak śmiesz!
Ty gnoju.
Uwaga, awaria krytyczna.
Wybuchnie!
Nie zdołacie uciec!
Mam pewien pomysł, tak jakby nie patrzeć.
Alarm w laboratorium. Cholera, co tam robi Okeer?
Shepard. Alarm w laboratorium zbiegł się w czasie z awarią systemów. Pozostałe systemy nie są chronione, więc udało mi się uzyskać ograniczony dostęp. Według skanerów w laboratorium pomieszczenie jest wypełnione toksynami. Oznaki życia Kira szybko zanikają. Zalecam pośpiech.
Okej, zaleca pośpiech, więc ja też się pośpieszę. Oczywiście zapiszmy.
Awaryjna wentylacja włączona. Wykryto skażenie. Awaryjna wentylacja
No i tu sobie teraz będziemy słuchać.
Na czasie, Shepard. Gdybym wiedział, dlaczego zbieracze potrzebują ludzi, powiedziałbym ci. Wszystko jest w moim prototypie. Moja spuścizna jest czysta. Ten jeden żołnierz, ten piechur, idealny.
Aha.
Okeer oddał życie za tego jednego kroganina?
Nie może być gorszy od Okeera. A jeśli jest silny, będzie nam potrzebny.
Czysty kroganin może mieć niezłą krzepę. Taki siłacz mógłby nam się przydać.
Jeśli w ogóle pomoże. Wątpię, żeby ktoś pytał go o zdanie w jakiejkolwiek sprawie.
Normandia? Okeer odpada, ale mamy paczkę, którą trzeba odebrać.
Kroganin.
I to sporą.
Okej, wyższy poziom, tak, podsumowanie zadania. Siła rażenia karabinu snajperskiego, fundusze Cerberusa, uuu. Platyna, no i zamknij raport. Oj, wkurza mnie to kończenie misji. Ale o, ja się nie rzucam. Ja nic nie mam do tego. Ale jeszcze ani razu nie umarłem, to jest dziwne. Podobno tak lami.
Ściągnięcie tu kroganina i badanie go ma sens, ale nie jestem pewna, czy należy go budzić.
Ale lagi, nie wiem czemu.
Wspomniałeś już o tym kilka razy.
Nawet zwykli kroganie są niebezpieczni. Tego stworzył i zapewne kształcił szaleniec.
Widzę, że wszyscy gadają o nowym przycisku do papieru. Jakieś problemy?
Nic o nim nie wiemy, komandorze.
Jezu, a co mi tak zaczęło ścinać?
Wiem. To cię nie intryguje?
Kroganie dobrze walczą w bezpośrednim starciu. Może nie warto go budzić na ograniczonej przestrzeni.
Dobrze. Na razie ładownia jest bezpieczna. Muszę się zastanowić, co z nim zrobić.
Ale zaczął ścinać. Okej, dobra już. A, okej, gdzie mamy laboratorium? Tam. To właśnie tak trzeba łazić teraz cały czas. To jest wkurzające.
Na pańskim prywatnym terminalu jest nowa wiadomość.
To nieprzeczytane wiadomości, wybierz wiadomość od Andersona, no. Że mam się z nim skontaktować, zaznaczę przeczytane. Dobra, to wszystko niby. Okej. Nie, najpierw idziemy poromansować, bo niedługo będę kończył ten odcinek, ale tu jest winda, nie? No. Trzeba iść. Zarywać, bo później będzie, że nie romansuję w tej grze w ogóle. I muszę jakieś bonusy wklejać.
No właśnie ten bonus, wtedy co zobaczyliście, jak zakończył się romans Mc Patryka Sheparda z Ashley Williams, to właśnie wtedy przechodziłem.
Komandorze, w czym mogę pomóc?
Masz chwilę, Mirando?
Oczywiście, właśnie kończę raport operacyjny. Jestem pod wrażeniem, Shepard. Na razie wszystko idzie wyjątkowo dobrze. To jedna z najlepszych operacji Cerberusa, w jakich brałam udział.
Może dlatego, że to nie jest operacja Cerberusa.
Może ty tak uważasz. Ja odpowiadam bezpośrednio przed człowiekiem iluzją. Jestem tu dlatego, że on tak chciał. Cerberus dał ci drugą szansę. Może ty też powinieneś nam ją dać.
Czym Cerberus zdobył sobie twoją lojalność?
Chyba zasługujesz na to, żeby się dowiedzieć. Pamiętasz, jak powiedziałam ci, że zostałam zmodyfikowana genetycznie? Cóż, to nie był mój wybór. Mój ojciec mnie stworzył. Jest bardzo wpływowym i władczym człowiekiem. Nie chciał córki. Chciał dynastii. Uciekłam, gdy tylko byłam wystarczająco dorosła i odważna. Udałam się do Cerberusa, ponieważ wiedziałam, że zdołają mnie ochronić.
Wyglądasz na osobę, która potrafi się obronić. Po co ci Cerberus?
Mój ojciec zainwestował fortunę w swoją dynastię. Nie wystarczyło po prostu odejść. Wiedziałam, że będzie ścigał swoją inwestycję.
Zakładam, że Cerberus aprobuje twoje zdolności.
Oczywiście. Cerberus w pełni popiera wszystko, co przyczynia się do rozwoju ludzkości, wliczając w to modyfikacje genetyczne. Ale w przeciwieństwie do mojego ojca i jego egoistycznych pobudek, Cerberus i Człowiek Iluzja wierzą w większe dobro. Oni myślą perspektywicznie, a ja czuję, że mam tu jakiś cel.
Mówisz o sobie, jakbyś była tylko narzędziem wykorzystywanym przez ojca, przez Cerberusa.
Być może. Lubię znać swoje miejsce w świecie. To pomaga mi znaleźć sens mojego istnienia.
Jesteś tym, kim jesteś, Mirando. Nie musisz się z tego tłumaczyć.
Łatwo ci to mówić. Oboje zostaliśmy stworzeni do wielkości, Shepard. Różnica między nami jest taka, że ty byłeś wielki, zanim cię odbudowaliśmy, a ja jestem wielka właśnie dzięki temu.
To twój duch i osobowość czynią cię wielką. To one każdego czynią wielkim.
To miłe z twojej strony, ale nie jestem pewna, czy ci wierzę. Niemniej dziękuję.
Dobra.
Dziękuję za poświęcenie mi czasu, Mirando. Porozmawiamy później.
Kiedy tylko zechcesz, komandorze.
Dobra, więc tu cięcie.